To zawsze ten sam sen. Sen, który zawsze mam i zawsze zapominam.
Denji.
O, Pochita! Chodź tutaj, Pochita! Chociaż we śnie daj mi cię pogłaskać.
Denji, nie otwieraj tego bez względu na wszystko.
Ha! Ha!
Co jest? Jesteś za głośny!
Ha. Chyba miałem koszmar. Eee, czy ja nadal śnię?
Przestań z tym sennym bełkotem! Co to za moc?
Nie, to nie sen.
Te rogi oznaczają: Power wypiła za dużo krwi. Musiałaś napić się bardzo dużo w walce z zombie. Czas na spuszczenie krwi. Tak, proszę pani.
Spuszczenie krwi?
Power ma okresowo spuszczaną krew. Jeśli tego nie zrobi, zamieni się w jeszcze straszniejszego i bardziej wyniosłego demona niż jest teraz.
Rozdział trzydziesty dziewiąty. Wyciskacz łez.
A więc w tej kwestii, Denji, <laughs> mogę pożyczyć Power na chwilę?
Jest cała twoja!
Szok!
Będziesz potrzebował partnera w międzyczasie. <clears throat> Poprosił, żeby z tobą współpracować.
Cześć! Panie Piło Łańcuchowa! Panie Piło! G- Co z tym gościem?
To demon rekina. Normalnie jest tak agresywny, że nie można z nim nawet prowadzić rozmowy. Ale mówi, że zrobi wszystko, co mu powiesz.
Wszystko, co powiem? Dlaczego?
Nie mam pojęcia. Może przez podobieństwo?
Panie Piło! Rozkazy! Absolutne! Pan Piła Łańcuchowa! Najsilniejszy! Najwyższy! Nie dotykaj mnie! Nie ciągnie mnie do facetów!
Wyglądasz na przybitego.
Nigdy nie czułem się lepiej.
W takim razie chcesz iść ze mną na randkę jutro w nasz wolny dzień?
Randkę?